Rozdział pierwszy. Tajemnicze dźwięki. Miasteczko Ogonkowo leżało w dolinie otoczonej lasami i polami, gdzie życie toczyło się spokojnym rytmem. Wśród uroczych domków, brukowanych uliczek i małych sklepików mieszkańcy wiedli swoje codzienne życie, aż do chwili, gdy coś zaczęło burzyć ten spokój. Od kilku nocy miasteczko żyło w strachu. Ze starej, opuszczonej kuźni dochodziły przerażające dźwięki. Odległe, metaliczne uderzenia rozbrzmiewały w ciszy nocy, budząc mieszkańców. Dźwięki przypominały dzwonienie stalowych narzędzi, jakby ktoś kuł coś w kuźni, choć od lat nikt tam nie pracował. Wśród mieszkańców szybko rozeszły się plotki. To duch starego kowala wrócił, szeptała wiewiórka Felicja do jeża Edwarda. Pamiętasz starego pana Żelazoryja? Kiedyś mówił, że nigdy nie zostawi swojej kuźni. Może wrócił z zagrobu, by dokończyć swój ostatni miecz, dodał tchórzliwy królik Frycek, przytulając się do swojej marchewkowej poduszki. Wieść o duchu rozeszła się lotem błyskawicy. Nawet najodważniejsi mieszkańcy omijali starą kuźnię szerokim łukiem. Lis Rudeusz, który słynął ze swojego sprytu, udawał, że nic go to nie obchodzi, ale gdy tylko miał przejść obok kuźni po zmroku, dostawał dreszczy i nagle znajdował inną drogę do domu. Każdy kolejny hałas sprawiał, że miasteczko zapadało w coraz większy strach. W końcu postanowiono działać. Mieszkańcy wysłali Frycka, by poprosił o pomoc detektywa Chrumpcioka. Chrumpciok był znany w całym Ogonkowie jako najlepszy detektyw. Prowadził własną agencję detektywistyczną, a jego biuro mieściło się w niewielkim domku z czerwonym daszkiem. Kiedy Frycek wbiegł do środka, Chrumpciok właśnie układał papiery na swoim biurku. Chrumpcioku! Królik był tak zdyszany, że aż usiadł na podłodze. Co się stało, Frycku? Zapytał detektyw, poprawiając segregator z dokumentami. Duchy, duchy w kuźni! Krzyczał królik. Chrumpciok uniósł brew. Duchy? Tak, każdej nocy metaliczne uderzenia, dzwonienie stali, szumy. Wszyscy to słyszeli. To podobno duch starego kowala Żelazoryja. Detektyw podrapał się po ryjku i sięgnął po swoje notatki. Duchy, mówisz, mruknął. A widzieliście je?
Frycek pokręcił głową. Nie, ale na pewno tam są. Chrumpciok westchnął i oparł się wygodnie w fotelu. Nie ma żadnych duchów, Frycku. Na pewno jest na to jakieś logiczne wyjaśnienie. Królik wyglądał na zdesperowanego. Ale Chrumpcioku, wszyscy się boją, nawet Rudeusz. Ha, Rudeusz boi się własnego cienia. On tylko udaje twardego, mruknął detektyw. Dobrze, dobrze, zobaczę, co da się zrobić, ale mam teraz inne sprawy na głowie. Ale to pilne. Spokojnie, Frycku, zajmę się tym później, zakończył temat Chrumpciok. Królik wyszedł niezbyt zadowolony. Ale noc miała przynieść wydarzenie, które zmieniło podejście detektywa. Tego wieczoru jeż Edward wracał do domu wozem zaprzężonym w dwa silne szczury polne. Droga wiodła tuż obok opuszczonej kuźni. Noc była cicha, aż nagle Edward wzdrygnął się, mocniej ścisnął lejce. Jeż poczuł, jak jego kolce unoszą się na plecach. Aż w końcu nie wytrzymał ciśnienia. Duchy! Krzyknął i rzucił lejce. Przerażony rzucił się do ucieczki, biegnąc na oślep. Niestety w panice potknął się o wystający korzeń i z impetem upadł na ziemię. Głowa uderzyła w kamień, a świat wokół niego zawirował. Rankiem mieszkańcy znaleźli go nieprzytomnego. To duchy! Płakała wiewiórka Felicja. Stara kuźnia jest nawiedzona! Wrzeszczał Rudeusz, który był blady jak ściana. Wieść o duchach rozniosła się po całym miasteczku. Gdy tylko Chrumpciok usłyszał, co się stało, odłożył wszystkie swoje inne sprawy. Dobrze, powiedział do siebie, zakładając swój detektywistyczny płaszcz. Czas odkryć prawdę. Rozdział drugi. Znikające ślady. Chrumpciok szedł brukowaną uliczką Ogonkowa, mijając domy pogrążone w nocnej ciszy. Jego świński ryjek marszczył się w zamyśleniu. Stara kuźnia od tygodnia spędzała mieszkańcom sen z powiek, a po ostatnim incydencie z jeżem Edwardem strach rozprzestrzenił się jak pożar na suchym polu. Duchy? Detektyw w duchu prychnął. Był zbyt doświadczony i nie wierzył w nadprzyrodzone istoty. Każda zagadka miała logiczne rozwiązanie. Trzeba było tylko znaleźć właściwe tropy.
Tego wieczoru Chrumpciok postanowił sprawdzić kuźnię osobiście. Gdy stanął przed jej skrzypiącymi drzwiami, poczuł lekkie mrowienie na karku. Czy to możliwe, że... Nie. Nie ma duchów. Jest tylko zagadka, którą trzeba rozwiązać. W kuźni panował chłód, a powietrze było gęste od zapachu starego metalu i rdzy. Chrumpciok ostrożnie przesuwał latarką po wnętrzu, oświetlając rzędy zapomnianych narzędzi, zardzewiałe kowadła i pokryte kurzem maszyny. Ale wtedy coś zwróciło jego uwagę. Większość urządzeń była pokryta grubą warstwą pyłu, jakby nikt nie dotykał ich od lat. Z wyjątkiem kilku. Detektyw podszedł bliżej, marszcząc ryjek. Kilka maszyn wyglądało tak, jakby ktoś je niedawno czyścił. Kurz był starty w określonych miejscach, a na jednej z nich, starej prasie do metalu, widniały świeże zabrudzenia. Chrumpciok przejechał po nich kopytkiem. Smar. Ktoś tu był! I próbował coś uruchomić. Detektyw schylił się, by dokładniej obejrzeć ślady na metalowej powierzchni, gdy nagle głośny dźwięk odbił się echem po całej kuźni, jakby coś ciężkiego uderzyło o ziemię. Chrumpciok aż podskoczył, a z jego kopytka wypadła latarka. Zapadła absolutna ciemność. Przez kilka sekund detektyw stał nieruchomo, czując, jak serce bije mu szybciej. Co to było? Czy to duch? Nie, nie ma duchów! Wziął głęboki oddech i zaczął po omacku szukać latarki. Po chwili palcami trafił na znajomy, chłodny metal. Podniósł ją, włączył i zamarł. Na ziemi leżał kawał ciężkiego metalu, który oderwał się z jednej z maszyn. Chrumpciok podszedł bliżej i przyjrzał się dokładnie. Wyglądało na to, że był świeżo naruszony. To oznaczało jedno. Maszyny były w ruchu. Ktoś naprawdę próbował je uruchomić. Następnego dnia w miasteczku zawrzało. Chrumpciok podzielił się swoimi spostrzeżeniami, że w kuźni ktoś faktycznie przebywał, że znaleziono ślady, że może to być jakaś grupa zwierząt, która próbowała przetopić metal. Ale mieszkańcy nie chcieli słuchać. Jakie zwierzęta? Nikt z nas tam nie chodzi od lat. To muszą być duchy, piszczała Felicja.
Chrumpcioku, my wszyscy słyszeliśmy te dźwięki! Krzyczał lis Rudeusz. Ty myślisz, że to jakieś zwykłe zwierzaki? Duch starego kowala Żelazoryja wrócił! Duch! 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 Powtarzali mieszkańcy, robiąc coraz większy harmider. Detektyw aż przewrócił oczami. Tego się obawiał. Kiedy strach zawładnie tłumem, logika przestaje mieć znaczenie. Westchnął i wrócił do swojego biura, wiedząc, że będzie musiał odkryć prawdę sam. Stosy papierów piętrzyły się na biurku, a dym z lampy oliwnej powoli unosił się ku sufitowi. Detektyw wertował dokumenty, próbując skupić się na bieżących dochodzeniach, ale jego myśli wciąż wracały do zagadki kuźni. Zmęczenie w końcu go dopadło. Jego głowa opadła na stertę papierów i zapadł w niespokojny sen. Głośne pukanie wyrwało go z sennych odmętów. Chrumpciok podskoczył, niemal strącając kałamarz na podłogę. Ktoś walił w jego drzwi. Chrumpcioku! Krzyknął Frycek Królik. One znowu hałasują! Detektyw zerwał się z łóżka i w biegu zarzucił płaszcz. Ruszyli razem do kuźni. Ale kiedy dotarli na miejsce, cisza. Ani jednego dźwięku. Mimo to Chrumpciok wszedł do środka. Latarka przecięła mrok, oświetlając zakurzone wnętrze. Pusto! Ale wtedy zauważył coś nowego. Na stole leżał świeżo oszlifowany kawałek metalu. Ktoś tu był. I to dzisiaj. Następnego dnia Chrumpciok przysiadł w lokalnej piekarni, próbując zebrać myśli. Zajadał się pączkiem, gdy usłyszał coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Słyszeliście? Pod kuźnią zebrała się grupa mieszkańców. Wynajęli jakiegoś szamana, żeby odpędził duchy. Detektyw aż zakrztusił się nadzieniem. Że co proszę? Bez chwili zwłoki wybiegł na ulicę i pobiegł prosto pod kuźnię. I rzeczywiście zebrał się tam tłum. Na środku stał dziwacznie ubrany szarlatan, mamroczący niezrozumiałe słowa, gdy mieszkańcy patrzyli na niego z nadzieją. On odpędzi duchy! Krzyczał Rudeusz. W końcu będziemy bezpieczni! Chrumpciok nie mógł w to uwierzyć.
Ludzie naprawdę woleli wierzyć w magiczne rytuały niż w logiczne wyjaśnienia? Szarlatan uniósł łapy i zaczął sypać jakieś zioła w powietrze, wypowiadając przy tym niezrozumiałe dla nikogo wyrazy. Chrumpciok ruszył przed siebie i wyrwał mu sakiewkę. Koniec tego cyrku! Warknął. Mieszkańcy spojrzeli na niego osłupieni. To zwykły oszust! Już nieraz prowadziłem dochodzenia w jego sprawie, powiedział, pokazując zawartość sakiewki. To tylko lawenda i pokruszone liście dębu. Zapanowała cisza. Ale, ale, wyjąkał Rudeusz. Duchy? Tylko on może je odpędzić. Nie ma żadnych duchów, powiedział Chrumpciok stanowczo. Ktoś w tej kuźni faktycznie działa, ale to nie duchy. A ty pakuj swoje manatki i zabieraj się stąd. Mieszkańcy zaczęli szeptać między sobą. Szarlatan w panice zebrał swoje rzeczy i uciekł. Chrumpciok popatrzył na wszystkich poważnie. Zamierzam spędzić noc w kuźni i dowiedzieć się, co tam się naprawdę dzieje. Mieszkańcy spojrzeli po sobie z niepewnością i strachem w oczach. W końcu Felicja wyszeptała. Detektywie, ale to niebezpieczne. Co jeśli te duchy pana zabiorą? Detektyw skinął głową. Na to pytanie wszyscy poznamy odpowiedź jutro. I ruszył do kuźni, by tej nocy rozwiązać zagadkę raz na zawsze. Rozdział 3. Strachy na lachy. Chrumpciok nigdy nie należał do tych, którzy łatwo się poddają. Jeśli coś zaprzątało mu głowę, to znaczyło, że sprawa nie została jeszcze zamknięta. Nie był również tchórzem, ale tej nocy, siedząc w ciemnej, opuszczonej kuźni, czuł nieprzyjemny dreszcz na karku. Tego wieczoru, uzbrojony w latarkę, notatnik i swoje niezawodne kopytka, wrócił do kuźni. Tym razem postanowił nie tylko zbadać sprawę, ale czekać na to, co się wydarzy. Cisza była niemal przytłaczająca. Chrumpciok przeszedł między zakurzonymi maszynami, aż w końcu znalazł sobie dobre miejsce do obserwacji za wielkim, zardzewiałym piecem hutniczym. Usiadł tam i czekał. Miał zamiar czuwać całą noc, ale po długim dniu pełnym pracy i śledztwa zmęczenie wzięło górę. Oparty o zimny, metalowy piec hutniczy, detektyw nie zauważył, kiedy jego oczy same się zamknęły. Zapadł w sen. Nie był to jednak spokojny sen. Nagle Głośny, metaliczny huk rozdarł ciszę. Chrumpciok zerwał się na równe nogi. Serce waliło mu jak młot, a przez sekundę był pewien, że naprawdę obudził go duch kowala. Klęk, klęk, klęk! Dźwięki rozbrzmiewały w kuźni. Ktoś albo coś tu jest. Detektyw chciał uciec, odruchowo sięgnął po latarkę, ale ta z nerwów wypadła mu z kopytka i potoczyła się po podłodze. Do 100 000 złamanych kopyt! Syknął ze złością, czołgając się w ciemności, by ją odnaleźć. Dźwięki nie ustawały. Przez krótką chwilę Chrumpciok naprawdę poczuł strach. Ale potem wziął głęboki oddech i skupił myśli. Nie ma duchów, szepnął do siebie. To wytwór mojej wyobraźni. Jest tylko tajemnica do rozwiązania. Znalazł latarkę, ścisnął ją mocno w kopytku i zajrzał zza pieca, by zobaczyć, co się dzieje. W świetle księżyca zobaczył kilka drobnych postaci poruszających się po kuźni. Cicho, ostrożnie wychylił się jeszcze bardziej. Grupa jeżozwierzy krzątała się wokół starej maszyny. Niektóre próbowały ją pchnąć, inne szarpały jakieś dźwignie. Widać było, że nie bardzo wiedzą, co robią. Nagle jeden z nich próbował przekręcić jakieś pokrętło. Ciężki kawałek metalu spadł z hukiem na podłogę, wprawiając jeżozwierzę w panikę. Uciekajmy, zapiszczał jeden. Nie, czekajcie, powiedział inny. Jeszcze raz, może tym razem się uda. Chrumpciok wziął głęboki oddech i wyszedł z ukrycia. Ręce, ej, łapki do góry, powiedział głośno. Jeżozwierzę poderwały się w panice. A, to on! Zapiszczał jeden z nich. Spokojnie, detektywie, my tylko... Tylko co? Przerwał Chrumpciok, mierząc ich podejrzliwym spojrzeniem. Macie 5 sekund, żeby wyjaśnić, co robicie w tej kuźni w środku nocy. Jeden z jeżozwierzy, starszy i nieco bardziej opanowany, podszedł bliżej. Detektywie, to wszystko wielkie nieporozumienie. My próbowaliśmy naprawić tą starą maszynę. Chrumpciok uniósł brew. Naprawić? Po co? Jeżozwierz westchnął.
Na zimę potrzebujemy paliwa dla naszej licznej rodziny, inaczej grozi nam chłód. Zawsze zbieramy drewno, ale w tym roku było go mało. Dowiedzieliśmy się, że stara maszyna w tej kuźni może przetapiać drewno na specjalne brykiety. Chrumpciok spojrzał na zakurzone maszyny. Teraz wszystko miało sens. Ale maszyna nie działała, prawda? Właśnie, przytaknął jeżozwierz. Próbowaliśmy ją uruchomić, ale nie mieliśmy pojęcia, jak to zrobić. Dlatego czasem wydawała te dziwne dźwięki, a my uciekaliśmy w popłochu, myśląc, że coś się zaraz zawali. Detektyw westchnął ciężko. Czyli to byliście wy przez cały ten czas? Jeżozwierze pokiwały głowami. No cóż. Chrumpciok spojrzał na nich surowo, ale w głębi duszy nie mógł się na nich gniewać. Wiedział, że nie mieli złych zamiarów. Trzeba było po prostu powiedzieć o tym mieszkańcom, fuknął. Zamiast tego narobiliście niezłego zamieszania. Wszyscy w Ogonkowie myślą, że to duchy. Jeżozwierze spuściły wzrok. Baliśmy się, że nas przepędzą. Kuźnia jest opuszczona, a my nie mieliśmy pozwolenia na jej używanie. Chrumpciok westchnął. No dobrze, słuchajcie. Maszyna faktycznie jest stara, ale mogę wam pomóc ją uruchomić. Jeżozwierze aż podskoczyły z radości. Naprawdę? Tak, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Chrumpciok uśmiechnął się. Rano powiecie wszystkim, co tu naprawdę się działo. Następnego dnia mieszkańcy Ogonkowa zebrali się przed kuźnią, gdy Chrumpciok wezwał ich na ważne ogłoszenie. Wszyscy szeptali między sobą, spodziewając się, że detektyw w końcu ujawni ducha starego kowala. Ale kiedy jeżozwierze wyszły na środek i przyznały się do wszystkiego, miasteczko zamarło. A potem wybuchnęło gromkim śmiechem! Cały ten czas baliśmy się zwykłych jeżozwierzy, rechotał ktoś w tłumie. A ja myślałam, że to klątwa, dodała pani Borsukowa. A ja już wynajmowałem chatę w innym miasteczku, wykrzyknął ktoś inny. Śmiech i rozmowy wypełniły rynek. Panika zamieniła się w rozbawienie.
Chrumpciok, siedząc na ławce przed swoją agencją, patrzył na rozbawionych mieszkańców i uśmiechał się pod nosem. Sprawa została rozwiązana. Nie było żadnych duchów, żadnej klątwy, tylko strach przed nieznanym. Jeżozwierze w końcu uruchomiły maszynę, tym razem z pomocą całego miasteczka. Wszyscy nauczyli się, że zamiast wpadać w panikę, lepiej szukać logicznych wyjaśnień i działać razem. Chrumpciok przeciągnął się i sięgnął po świeżutkiego pączka z nadzieniem malinowym. Nic tak nie smakuje jak dobrze rozwiązana sprawa. I z tymi słowami wgryzł się w swój ulubiony przysmak, ciesząc się kolejnym zwariowanym dniem w Ogonkowie. A mieszkańcy nauczyli się, aby nie bać się nieznanego. Odwaga i ciekawość prowadzą do prawdy, podczas gdy panika i strach mogą zaburzyć nasz osąd. Gdy pozwalamy im przejąć kontrolę nad naszymi myślami, tracimy zdolność racjonalnego myślenia i dostrzegania rzeczy takimi, jakie naprawdę są. Tylko spokój i otwartość umysłu pozwalają nam podejmować mądre decyzje i odkrywać to, co jest naprawdę ważne.